Witam serdecznie w kolejnym porannym rozruchu. Dzisiaj jest troszeczkę chłodniej, więc będziemy mogli sobie spokojnie poćwiczyć. Nie jest tak gorąco, od razu inaczej człowiek się czuje. Po przebudzeniu się zatem zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Dzisiaj taka wersja troszeczkę spokojniejsza. Zwykły marsz. Idziemy, idziemy, <clears throat> idziemy, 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 idziemy. Idziemy do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tył, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przód, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tył, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Idziemy w miejscu i szeroko stopy i wąsko. Raz, dwa, hop, hop, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, <clears throat> siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Noga przód, przód, tył w miejscu, w miejscu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, i krążenia biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenie kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Witam wszystkich w porannym rozruchu i zapraszam do ćwiczeń. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę krążenia stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze? Skręty głowy lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oplatanie rąk tułowia. Oplatanie tułowia rękoma. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze? I klaskanie z przodu i z tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zginanie naprzemienne przedramię, czyli tak i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręce na biodra z tyłu i wypychanie bioder do przodu oraz odchylanie głowy do tyłu, mostek w sufit. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Ręka do góry i delikatne naciąganie tej strony, po której jest ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zmiana ręki. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powtórzymy jeszcze raz to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze? Teraz stajemy sobie na jednej nodze, palce z tyłu, pięta do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze? I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze? Teraz przenosimy ciężar ciała do przodu, taki malutki wypad. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Teraz wypad i dostawienie nogi i powrót. Wypad, dostawić, powrót, dostawić. I raz, dwa, to teraz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, teraz takie pulsowanie naszego ciała z góry na dół. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz spróbujemy te dwa ćwiczenia nałożyć jedno na drugie i wyjdzie z tego taka prosta samba. Ram, pam, pam, pam. Taka samba disco. Pam, pam, pam. I raz. I dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Teraz druga noga do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Mieliśmy fajny krok samby. Teraz spróbujemy to samo do boku. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, teraz spróbujemy schemacik. Przód, bok, od prawej nogi do przodu. Raz. I do boku. Pach. I do przodu. Raz. I pach. I trzecie podejście. Raz. I pach. Cztery. Pach. Troszkę szybciej. Pam, pach, pam, pam. I szybciej. Pam, pam, pach, pach, pam, pam. I ram, pam, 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 pach, pach, pam, pam. I ram, pam, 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 pam. Siedem. Raz. Pam, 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 pam. I pam, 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 pam. I dziewięć. Pam, pam, hop. I dziesięć. Pach, pach, pach. I super, fajnie. Oto sobie poćwiczyliśmy. Teraz stajemy sobie dla odmiany na jednej nodze, żeby poćwiczyć tą naszą równowagę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz równowagę ćwiczymy z rękoma nie u dołu, a u góry. Noga do góry, ręce do góry, składamy je. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwytamy się z tyłu rękoma i wypychamy mostek przed siebie oraz głowę do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze raz i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I sześć głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I to było, proszę Państwa, ostatnie ćwiczenie na dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkich za komentarze. Dziękuję wszystkim za ćwiczenia wspólne.
E, dziękuję za życzenia, miłego dnia, miłego dnia. Dziękuję za lajki. Kto nie polajkował, niech polajkuje. Dziękuję za subskrypcję. E, I spotykamy się w następnym filmie. Następny film będzie, e, nie wiem, czy będzie jutro i w niedzielę, bo sobota, niedziela raczej wolne, zobaczymy. Natomiast zapraszam poniedziałek, wtorek o godzinie ósmej na kolejne odcinki gimnastyki dla osób, które śpią nieco dłużej. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.